Cześć, witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku postaram Wam się w jakiś sposób zaprezentować mój nowy zbiornik. Mianowicie jest to kostka osiemdziesięciolitrowa. Początkowo w kostce tej miały się znajdować gupiki, ale z racji tego, że naprawdę ostatnio namnożyło mi się sporo mieczy, postanowiłem, że tamte moje akwaria wcześniejsze będzie po prostu wyglądało to teraz tak, że w tej osiemdziesięciolitrowej kostce będą same większe mieczyki, w tym takim średnim zbiorniku, który mam, same molinezje, no i w najmniejszym zbiorniku oczywiście same pchełki, a ryby dorosłe, te, które przeznaczam sobie do dalszej hodowli, będą się znajdować w sto osiemdziesiątce. No powiem Wam, że miały być tu na początku te gupiki, ale wiadomo, jak to jest z gupikami, chwila, moment i z paru sztuk robi się tego naprawdę sporo, a jednak nie ma co sobie za bardzo przerybiać tych zbiorników. No i na obecną chwilę postanowiłem, że po prostu tutaj w tej kostce zostaną same mieczyki. Będzie mi też po prostu łatwiej je wyłapywać, kiedy będę potrzebował sobie już czy do dalszej hodowli przeznaczyć ryby, czy po prostu na sprzedaż, bo złapać taką rybę w sto osiemdziesiątce przy takich chaszczach i puszczach, jakie tam u mnie występują, no to jest naprawdę sztuka. No i dodatkowo zaraz Wam opowiem, co w tej kostce się znajduje, co tutaj pracuje. Mam też w planach wpuścić tutaj albo kilka zbrojników, albo po prostu kupię jakieś parę kirysków, żeby zbierały ten nadmiar pokarmu z dna, który tam nieraz zdarza się, że spadnie. Za oświetlenie w tym zbiorniku robi lampa firmy Yeneka, model D pięć. Lampa świeci na trybie dziennym i na trybie nocnym. Jest odpalana na dotyk. No, na trybie nocnym można sobie fajnie zaobserwować zachowanie ryb nocą. Na filmie jednak tego efektu tak nie widać, nie ma to jak na jednak na żywo. Zgaszone światło, ładnie ciemno i po prostu jest taki fajny efekt zielonej wody i ryby wtedy zachowują się, jakby szykowały się do snu. No, lampa ma tylko jedną wadę jak dla mnie, mianowicie jeżeli na czujnik czasowy jest wyłączona, ale już razem z czujnikiem się nie włączy, jest to pewnie kwestia tego dotyku. No, poza tym jakichś większych wad nie widzę. Myślę, że jak na cenę tej lampki naprawdę daje sobie fajnie radę. No i taki trochę bajer, który może nam spowodować zaobserwowanie zachowania ryb nocą.
Jeżeli chodzi o nowości z filtracji na moim kanale czy w moich zbiornikach, to jest właśnie oto taki filtr, który otrzymałem od kolegi o niku na YouTubie Sphinx, także dzięki kolego. No, filterek bardzo fajny, sprawdza się zarówno w akwarystyce, jak i w terrarystyce, bo wystarczy, że tylko zanurzymy tą dolną część, czyli około jakichś pięciu centymetrów pod wodę i filterek sobie śmiało może tą wodę pompować z góry, jak i możemy go całkowicie zanurzyć. Jeżeli chcecie coś więcej wiedzieć na temat tego filtra, no to widziałem już kilka ciekawych filmików na YouTubie, więc jeżeli ktoś jest zaciekawiony, co tam z tym filtrem, jak tam z tym filtrem, to po prostu wpisać sobie nazwę i znajdziecie kilka ciekawych filmów na jego temat. Jako drugi filtr w tym zbiorniku pracuje tutaj kaskada z firmy Aquanova. Robiłem już kiedyś o niej filmik, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to po prostu może sobie cofnąć moje filmy, sprawdzić i to by było na temat filtracji w tym zbiorniku tyle. Zbiornik tak naprawdę powstał dzięki uprzejmości kolegów akwarystów, bo począwszy od tego, że samo szkło, jak i korzeń, jak i filtry są po prostu prezentami od kolegów. No w zasadzie do tego zbiornika dokupiłem sobie tylko grzałkę, żwir i lampkę. Ryby są też moje, a tak wszystko jest dzięki kolegom, których miałem dane poznać przez platformę YouTube. Także dzięki chłopaki, myślę, że każdemu z osobna wypada podziękować. Nie będę tutaj wymieniał, bo nie każdy sobie tego życzy. Także no, z mojej strony to by było tyle. Zawsze kiedy będę patrzył na ten zbiornik, będzie mi się właśnie kojarzył, że jest to coś, co po części jest dzięki kolegom poznanym na YouTubie. Co chodzi o glony w zbiornikach, no, oglądałem ostatnio ciekawy moim zdaniem film od kolegi Krystiana. Także Krystian, pozdrawiam Cię. No i myślę, że masz rację, że naprawdę w naturze nie wszystko wygląda aż tak perfekcyjnie jak w naszych zbiornikach. No u mnie akurat w tym średnim zbiorniku, gdzie trzymam teraz tylko same molinezje, jak widać był wysyp krasnorostów. Krasnorosty już ustępują, co widać na nowych liściach, na roślinach. Po prostu nie walczę z tym jakąś chemią. Raz, wydziobują to ryby, a dwa, częstsze podmiany wody. I jak widać gołym okiem na nowych liściach już takie krasnorosty nie występują, a i po prostu stare zaczynają się przerzedzać. Myślę, że co chodzi o ryby, no to jest to dla nich jakieś urozmaicenie diety, bo co chwila widzę, jak jakaś rybka podlatuje, skubie sobie to. No i myślę, że mają swój naturalny, darmowy pokarm. No wiadomo, nie jest to miłe dla oka. Na pewno nie chciałbym tego mieć w głównym zbiorniku i staram się tego unikać, ale co chodzi o takie właśnie zbiorniki jak ten, w którym ryby są tylko tymczasowo i służy to tak naprawdę za zbiornik, w którym ryby dorastają i dalej decyduję, co z nimi robić.
Myślę, że nie jest aż to takie mega straszne. Więc jeżeli macie krasnorosty, no to polecam częstsze podmiany wody i myślę, że z czasem też zaobserwujecie, że stopniowo to ustępuje. Tu jeszcze dla pewnego akwarysty z Krakowa, który wie lepiej, czym ja karmię swoje ryby. Zobacz sobie, koleżko, ile mam mrożonek różnych, czy to tafle, czy kostki. To, co teraz widać w pudełku po lodach, jest to mrożony pokarm własnej roboty, serca wołowe, czy też mielonki z ryb. Także nie wiem, po co wygadywać takie rzeczy, skoro nigdy u mnie nie byłeś, nigdy z tobą nawet na takie tematy, czym karmię ryby, nie rozmawiałem, więc nie wiem, skąd się biorą tacy ludzie, którzy lepiej wiedzą nawet, czym ja karmię ryby. No dla mnie jest to trochę chore. Nie wiem, czy gościu masz tyle pokarmu na święta na stole, co ja mam dla swoich ryb w lodówce. Także za czym coś napiszesz, to może najpierw spytaj, żeby to było wiarygodne. No i tak jeszcze na sam koniec, cofając się jeszcze w czasie, jeden akwarysta wymachiwał kartką papieru na drugiego akwarystę, co ta kartka ma nie zrobić, ma mu zniszczyć kanał na YouTubie, nawet ma mu trochę pozamiatać w jego życiu osobistym. I pisałem kiedyś pod tym filmem, że jedyne, co będzie można tą kartką zrobić, to se pomachać. I wyszło w dłuższym czasie, że nawet można się nią podetrzeć. <laughs> Także nie wiem, co niektórzy tam się tak jarali. Jak ja coś mówię, czy jak ja coś piszę, to jestem czegoś pewny, a nie, że o, bo ktoś coś pokazał. Czasami wystarczy trochę ruszyć głową i wiedzieć, że takie rzeczy nie mają pokrycia. Tak samo jak ten filmik dokumentalny na temat pewnego akwarysty, w tym mnie, który też miał tam zrobić, uruchomić taką wielką lawinę. Jedyne, co uruchomił, to lawinę hejtu, lawinę wyświetleń i lawinę subskrypcji zarówno na jednym, jak i na drugim kanale. Także myślę, że cofając się w czasie, też robiłem o tym filmik, też przewidziałem, jak to się skończy i znowu miałem rację. No i jeszcze tutaj do jednego elemigranta, co tam ma problem co do moich subskrypcji, że taki kanał, co ma pięćset coś subskrypcji, a subskrypcja to sobie można kupić. A kupuj sobie tych subskrypcji, nawet sobie kup ze trzydzieści tysięcy, wtedy będziesz najlepszy na YouTubie. Tylko co z tego, jak to nie jest żaden wyznacznik tego, kto cię ogląda. Gościu, masz tam, nie wiem, z pięćdziesiąt filmów, czy nawet nie, a nakupowałeś sobie tych subskrypcji i nie wiem, czym ty się podniecasz, że co, że sobie subskrypcję kupiłeś? Ile taka subskrypcja kosztuje? Też sobie mogę takie coś kupić, tylko mnie to jakoś nie kręci, bo mam jakiś wyznacznik tego, że to, co robię, to chociaż, nie wiem, ma jakiś sens, bo mam te prawie już sześćset subskrypcji i ktoś to chce oglądać, a nie kupić sobie pięć tysięcy czy dziesięć tysięcy i się jarać tym, bo ja mam więcej na liczniku. Także yy, nie proponuj mi takich rzeczy.
I dwa, no nagrywasz filmik, że tam straszne ciśnienie, bo tam ci w komentarzu pod innym filmem napisałem, że beka, że ktoś ci kiedyś napisał z jakiegoś fejkowego konta, że se wpieprzyłeś miotłę do akwarium. No i co? Ja już mówiłem, co się z takim czymś robi i to ja mam o czym nagrywać, tylko właśnie wy nie chcecie sobie poblokować tych komentarzy przed sprawdzeniem, czy nie sobie wyłączyć te łapki, bo macie co chwila problem, bo ktoś nam dał łapki, bo ktoś nam napisał komentarz i tylko dlatego te wasze filmy teraz się opierają na tym, co kiedyś mówiliście o mnie, czy o Mariuszu, bo ktoś wam coś napisał, bo ktoś wam coś zrobił. Wyłączcie sobie to tak jak ja, będziecie mieli problem z głowy, zajmiecie się filmami na temat akwarystyczny, ewentualnie odpowiedzieć komuś, jeżeli ktoś wam powie, że wie coś lepiej od was, a wy wiecie, że tak nie jest. Nagrywam sobie filmik, jest to film na temat akwarystyczny, a nie na temat jakichś głupot. I myślę, że w ten sposób na YouTubie, jeżeli tak naprawdę wszystkim bardzo na tym zależy, unikniemy wszelkich gównoburz, a jeżeli już będą jakieś burze, to typowo na tematy akwarystyczne, a nie na jakieś tematy typu miotła w akwarium, czy jakieś życie prywatne tej czy tamtej osoby. I w tym filmie to by było na tyle. Polecam kanał Pan Rybka, polecam kanał Krystian Akwarysta. No i co? I zaglądajcie do mnie, jeżeli podoba Wam się mój kanał, to możecie coś zostawić po sobie. W tym odcinku to było na tyle. Wkrótce nagram jakiś kolejny odcinek. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, hej.